What do you crave? You make me want to be brave, to be brave. Please, please don't glance at me.
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony B T dziewięć pięć i ze mną jest Ucigry.
Dzień dobry. Dobra znaczy dobranoc.
I to jest najpraw... I to jest najprawdopodobniej e, nasza nowa seria. Czyli będziemy najprawdopodobniej nagrywać Skyblocka, tak.
Ui.
E, jeszcze się zastanawiamy, czy to będzie dokładnie Skyblock, no, ale jak widzicie, mam najlepszą płynność na Skyblocku. Mam po, po dwieście F P S ów, także na Skyblocku się da nagrywać.
Oj tam, ale twoje F P S-y skaczą, moje są stałe sześćdziesiąt.
Dobra, si. I, i ogólnie...
Ty mi si, kto, kto ma maka, kto ma maka?
Dobra, cio. I ogólnie chcielibyśmy, wie, wiecie, się was też zapytać, czy nie lepiej by było zrobić coś na zasadzie, mm, żeby wyście nam podali, może macie jakieś lepsze pomysły, bo Skyblock już troszeczkę stary jest, może macie jakiś lepszy pomysł na co, coś lepszego zamiast Skyblocka.
Ja jestem hardcorem, mam drewno.
Yy, no a jeżeli będziemy robić Skyblocka, to fajnie by było, żeby wyście nam wymyśleli jakieś zadania, jak co mamy robić, no nie?
Wiesz, pierwsze zadanie już wiem jakie jest. Patrz tam.
Na pewno nie widzę tam, bo ja mam tiny. Czekaj, spróbuję dać na video settings. Ło, farsę dałem, ale chyba przejebałem za mocno.
Dobra, ale ino zobacz, widzisz tam to?
Czekaj, dałem sobie normal. E, nic nie widzę. Mam normal, nic... O, tam coś widzę jednak.
No, to jest pierwsze zadanie.
Ale nie, mo nie mogę przybliżyć, bo nie mam na kontrolu, bo ja mam innego Optifine'a.
No jak przykro.
Widziałem tutaj coś na filmiku, że gdzieś tam coś na dole niby też jest. Ale gdzie to nie wiem. Nie wiem, dziwny ten Skyblock. Ale wiesz, zadania od widzów też by się przydały, no. Tak więc chcemy...
Dobra, suń dupę.
Chcemy ich e, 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 zdań znać. No i my tu nie będziemy na razie nic zrobić w sumie.
No jak?
Zobaczymy, zobaczymy co, co ludzie powiedzą. Co widzowie powiedzą.
Dobra. Dobra.
Co powiedzą widzowie? A wiesz, jak się będzie odcinek nazywał?
Jak?
Nie ma lagów!
A.
W ogóle gadam tak dziwnie, cicho.
Dobra, Żydzie.
Dobra, czekaj, jeszcze się muszę wytłumaczyć.
Chodź tu, Żydzie.
Jeszcze się muszę wytłumaczyć.
Chodź tu, Żydzie, bo sadzonki będą spadać.
Dobra, czekaj. Muszę się wytłumaczyć, dlaczego mówię cicho. Bo jest przed... która druga w nocy. Prawie.
Nie, pierwsza dziewiętnaście.
No, to prawie.
Przynajmniej tak na Macu mi pisze. I na telefonie tak samo.
Nie wiem, bo ja mam zjebany zegarek, to nie mogę na niego patrzeć u góry. Na kompie. Znaczy nie na kompie, na kompie nie zobaczę teraz. Trudno, peszek.
Sos.
Ważniejsze jest to, że nie ma lagów. Ła, będę strzepał, patrz. Będę tak klepał, klepał, będę klepał. Ło, co to mi?
Masz sadzonkę. Jak...
<laughs> A ja będę klepał, będę klepał. <laughs> Dobra.
Dobrze.
I tak jestem fajny, bo jestem Bitosławem.
Dobrze, ty wiesz co ci powiem?
Jestem Bitosławem.
Masz coś dla... Masz.
Masz, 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 masz. Się zajmij tym.
Jestem Bitosławem, jest... <laughs> Bitosławem. Dobra, chodź tu coś w sumie zrobimy.
Trzeba ten kobla zrobić, nie?
Bo odcinek by był za krótki. Gówno, prawda, panie.
Panie.
Wiesz co ci powiem, to będzie trochę denerwujące, ale niestety muszę tak zrobić, ponieważ ma, gram w okienku i gówno widzę na takim... Na takim, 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 takim czymś. No. Czyli G U I muszę zrobić niestety takie.
Dupno.
No niestety. Albo przynajmniej wtedy będę coś widział. Kurwa, nie mogłem crafting table nawet zrobić, bo nic nie widziałem. Dobra, niech jest. Panie, niech jest. Dobra. Żeby zaoszczędzić miejsca, crafting table'a zrobimy tu. Co następnie by trzeba zrobić? Co my tu mamy?
Kilo.
Mamy lawę i wodę. Nie. Najpierw trzeba zrobić e, ten.
Łopatkę.
E, a, gówno, ty się z łopatka. Wyjdź.
Nie.
Odsuń. Odsuń mi się, panie. Bitoslaw robi generator kobla, ale Bitoslaw nie umie robić generatora kobla i będzie śmiesznie.
<laughs>
Ja to czuję, że będzie śmiesznie.
Jest, udało mi się, chyciłem.
Ty, ja to czuję, że będzie bekowo, patrz. Ja to zjebię pewnie.
Co ty robisz? Czemu ty... Aha, już wiem.
Dobra, cicho, robię generator kobla, nie widzisz? Czy ty nie widzisz, że ja robię generator kobla? Chyba. Kurwa, tu nie ma flya, zapomniałem. <laughs> Dobra, czekaj, ja sobie to buduję, żeby nie wypaść.
To posadzę tutaj drzewko.
Eee, nic tu nie sać. Zasadzić mogę ci kopa, jakbyś chciał.
Spadaj.
<laughs> Nie no dobra, Karol, Karol, nie obrażaj się, okej?
Fuck forever.
No dobra.
Idę skoczyć, mam sadzonki.
Nie, nie rób tego. Nie, to by był najgorszy błąd. To by był najgorszy nasz błąd. Nie bądź wredny.
<laughs>
Dobra, czekaj. Powoli. Ja tutaj drewno nawet odkładam, chłopie, żeby nic tam się nie stało, a ty, o ty, o ty chamie ty. Uwaga. Boję się. Uwaga. Uwaga. O, czekaj, odsuń się! Jej, Bitoslaw zrobił cobblestone. Ale jestem fajny, widziałeś to? Dało mi się. Nigdy tego nie umiałem robić, robiłem to pierwszy raz w życiu.
Jak zrobić nieskończone źródełko wody?
Nie zrobisz. Nie musimy mieć wodę. Przynajmniej dwa.
No wiem.
No, a na razie nie ma. Dobra, robimy, rob, robimy panie narzędzia.
Aha, tam są pewnie. To...
Co?
Daj mi sadzonkę.
Robimy narzędzia?
Wezmę sobie, zasadzę drzewko.
Co tam jest? Ale to musisz wziąć trochę tego. Z ziemi, tam gdzieś, nie wiem, albo czegoś, kobla musisz wykopać trochę, to czekaj.
E, czem...
No wpytę! Wyjdź! I damy tu tak. Odsuń się, nie umiem tam dać klocka. Tak, i powinno nie znikać. Nie wiem, to jest chyba jakiś bug, że jak jest u góry, to się nie będzie budowało. Nie wiem, tak słyszałem. Ale nie jestem pewny, zobaczymy.
Dobrze, uwaga, sadzę.
Czekaj, co chcesz? Dobra, coś tam mnie wołała, nie wiem.
Dawaj narzędzia, chcę pokopać kobla.
Mamy, mamy, mamy. Ej, mi się tego nie chce nagrywać, bo nie wiem, czy nawet widzom się to spodoba. Pff, masz.
Nie, będę... Będę nyga, będę nyga, będę kopał, będę kopał.
Odsuń się.
Ck.
Ja cię,
Ale fajny, fajny, fajny system, od razu tutaj. Albo jeśli nie spali.
ja cię będę klikał w to. Będę się szybciej kopać, widziałeś?
Mm, epic.
Fajne, nie? Wiesz jaki bug?
Jezu, lawa wpierdzieliła.
Nie.
Tak. A może tobie to idzie? Znowu lawa.
Nie, mi nic nie idzie, no to panie, zepsułeś pan.
No, lawa, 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 lawa.
Idiota, debil, debil.
Nie.
<laughs> Cicho, przynajmniej cobblestone przetrwał. Mam, mam itemy.
A, na spawnie <laughs> debilu.
Czekaj, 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 czekaj.
Jest, przeżyłem.
Wskocz do wody, downie. Jaki mistrz. What the fuck? What the fuck? I pali się wszystko.
<laughs> B T Cox.
Ty, zapomniałem, że to nie, nie takie nasze serwery. Dobra, ej, kończymy to. Widzowie wybiorą, co chcą widzieć.
E, takie krótkie.
Tak, widzowie wybiorą, czy chcą Skyblocka i czy chcą takie coś.
Ja chcę dłużej.
No to sam sobie tu będziesz siedział.
Dobra, chuj, da, dawaj mi kilo, kilofa, Żydzie.
No to masz, a ja idę. Na razie i cześć. Pożegnaj się z widzami.
Nara.
Cukierki. Jeżeli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij pozostawić lajka i wbić na mojego Facebooka oraz zasubskrybować ten kanał. Cześć!
You crave, you make me want to be brave, to be brave. Please, please don't glance at me. I'm stuck in cage without a key. Day by day, I'm gonna lead my life as it was meant to be.